Dzień dobry Państwu. Nazywam się Rafał Kacorzyk, prowadzę przychodnię podstawowej opieki zdrowotnej i reprezentuję Kolegium Lekarzy Rodzinnych w Polsce. Tutaj to pytanie, czy radzimy sobie z, z, z tak zwanymi no-show. Tak, na razie sobie radzimy i oczywiście jest to problem zauważalny w, w naszych przychodniach, natomiast nie jest takim problemem dotkliwym, jaki jest obserwowany w, w specjalistyce. Wynika to z pewnej specyfiki pracy lekarza P O Z, który oprócz takiej pracy czysto z pacjentem ma jeszcze czas na tak zwaną godzinę administracyjną, czyli powtarzanie leków, wydawanie zaświadczeń, skierowań, monitorowanie badań. To jest liczone dziennie około jednej godziny i to pozwala wykorzystanie tego czasu jako pewnej formie buforu, który wypełnia ten okres, kiedy się pacjent nie pokazuje, czyli te, te, te wizyty tak zwane no-show. Znaczy myślę, że także akurat personel mojej przychodni jest bardzo chętny na takie różne rozwiązania informatyczne. Na pewno jest duże też oczekiwanie ze strony pacjentów na udogodnienia, zwłaszcza w tych takich relacjach między pacjent, przychodnia, pacjent, rejestracja, czyli przyspieszenie zgłaszalności, pewne zautomatyzowanie możliwości odwołań wizyt czy uzyskania informacji. Myślę, że jest to, że mała czy duża przychodnia, jest to ogromne pole do popisu dla, dla rozwiązań informatycznych ułatwiających życie i usprawniających komunikowanie się przychodni z, z pacjentem.